Cześć! Dzisiaj Wam pokażę ostatni odcinek serii jak samemu zrobić makietę lub dioramę. Dokończymy teraz to, co zrobiliśmy wcześniej. Ja wykorzystam do tego jakieś takie drewienka, bardzo drobne kamyczki, troszkę większe kamyczki, sztuczny bukszpan, mech, można go kupić właściwie wszędzie lub samemu nazbierać i pistolet z klejem na ciepło. Najpierw poprzyklejam bukszpan. Ja to zrobię za płotem. Do wykańczania naszej pracy nie trzeba używać tego, co ja pokazałem. Tutaj właśnie można się naprawdę popisać swoją kreatywnością, bo praktycznie wszystko, co wymyślimy, będzie naprawdę dobrze wyglądać. Ale jakbyśmy chcieli, to możemy też nic nie dawać. Też by wyglądało dobrze. Niemniej z dekoracją wygląda to lepiej. Przyklejamy bukszpan do wcześniej nałożonego kleju na ciepło. Możemy nakładać klej na naszą roślinkę. U mnie jest sztuczna. Lepiej wyglądać będzie, bo nie wyschnie.
I przyklejamy. Teraz zajmę się drewienkiem. Tutaj też pozostaje całkowita swoboda. Ja zrobię z tego jakiś taki kopiec. Nie wiem, jakieś małe składowisko czy coś tam w takim stylu. O. Zabieramy włosy, które powstały przy klejeniu. Takie z kleju. Możemy iść dalej. Przy drodze zrobię kilka małych, na całej makiecie właściwie, zrobię kilka małych kopców z małych kamyczków, bardzo małych, to są takie miniaturowe kamyczki. Przyklejamy. Wypadałoby uważać, żeby się nie poparzyć. I teraz nasza podstawowa roślinność na makiecie, czyli mech. Zgniatamy go w taką jakby kulkę.
I naklejamy. On ma nam symulować takie krzaczki. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, jeżeli nam trochę kleju wyjdzie gdziekolwiek, to nic nie szkodzi, bo możemy to mchem zapchać. I to jest prawda. O, teraz pokażę. Już, nie widać kleju. Możemy nałożyć tyle, ile tego chcemy. Przy bunkrze na przykład. Ale przy drodze też można. I tak oto skończyliśmy naszą makietę. Możemy jeszcze pododawać, no ale można też skończyć. No, proszę. Dziękuję za oglądanie. Cześć!